Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj poranne zbieranie czarnej porzeczki. Aż troszkę obleciało, troszkę objedzone. I agresto porzeczki. Myślę, że troszkę to zejdzie z tym. Ptaszki śpiewają. Cisza, taka spokój. Króliczki nakarmione. O, dzisiaj jeszcze w planach sprzątanie, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie. Trzeba im ogarnąć klatki. Wybredne się zrobiły, od kiedy zacząłem dać, dawać liście z brukwi, to teraz trawy byle jakie nie będą jadły. O, zrobiły się takie wybredniochy. Ale może za dużo dostają. Okej. A będę naginał na dwie ręce, szybciej mi to pójdzie. Później wam nagram, jak to wyszło. Ile nazbierałem. To do zobaczenia, cześć. Cześć, witam ponownie. Przy pięknej muzyce ptaszków udało mi się zebrać z dwóch krzaków czarną boróweczkę. Ech, kurde, porzeczkę. A jeszcze zaspany, zaraz idę kawę chyba sobie zrobię. Oto efekt. Jest troszkę tylko. Nie wystarczy. Będzie na kompoty. Dzieci w zimie uwielbiają. Zrobimy kompocik. Jeszcze trzeba będzie zerwać ten agresto porzeczkę. Ale chyba idę przekąsić coś. Jakieś śniadanko ogarnąć. Szósta godzina rano. Także godzinkę już na chodzie. I trzeba będzie chyba brać się za sprzątanie klatek królików. A później jadę jeszcze pomóc do brata, także może coś tam nakręcę. Także piszcie komentarze, jak wam się, czy podoba się wam taki filmik.
O, się zasłuchałem w ten śpiew. Pięknie grają. A w międzyczasie tutaj za ogrodzeniem sarenki sobie przeszły. A nie zdążyłem ten. Tylko wstałem i zaraz się spłoszyły. Praktycznie były, no nie wiem, dziesięć metrów ode mnie. Ale jak tylko zobaczyły mnie, to zaraz uciekły. Wyciągnąłem telefon, ale za późno było. Także dobra, ja się zbieram i do usłyszenia. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdrawiam.
Kiciuś. Ojejku, to ty jesteś to. Ojej. Oczko straciłam, tak? Okaż te małe. Bączki piją. Hm, mogę jednego. Takie ładne. No już zaraz będziecie pić. Ale napite ja. Bąble. No co tam, Kicio? Co? No miejsca masz tu troszkę i tak niewygodnie chyba. Nikt ci tu nie zrobił takiego gniazda. Gdzie jesteś to kociła? Co? Kiciu. No co, biedactwo? Ci w kartonik dał, co? Będziesz miał międziej. Zaraz zrobimy ci miejsce takie. No. Przecież ci niewygodnie tutaj. Na szczęście już trzy kociaczki. Tylko nie wiem, czy to chyba kocica będzie jedna. Druga nie wiem. Ale już są zarezerwowane, także chyba kocice dwie będą. Tamten chyba będzie kocur jeden. Hmm. Co tam, kiciuś? Co? Kiciuniuś. Biedactwo małe.
W trakcie sprzątania udało mi się ogarnąć trzy pomieszczenia. Tak się rzuciły na zboże, że musiałem im dać liści z brukwi, żeby no to się zabijały po prostu. A teraz co? Zieleninka weszła. I też muszę im dawać tak cztery pięć liści. Zjedzą i później Znowu cztery, pięć. Bo tak to idzie na zmarnowanie po prostu. Jak za dużo. No wiadomo, jak to w życiu. A jak człowiek ma za dużo, no oczywiście nie dba o to. No ślicznie zajadamy. To jest Majka. To jest grandziara, tak? Ojej, powolutku. Nie przeszkadzać? No pewnie. <laughs> A. Pięknie, no tak, tu jest wojna oczywiście. Który jest listek w pyszczku jest najsmaczniejszy. No niestety mój koncert jest zakłócany przez pracowników. Niedaleko robią drogę, także już od pół do siódmej się tłuką sobotę. Tak, w sobotę się już tłuką, od pół do siódmej. No. A ty co? Wolisz sianko, nie? A jak se jedzą. I tu jest właśnie ta podzielność. Teraz na spokojnie można sobie trynić, tak, ziarenko? Nikt nie przeszkadza, tak to wszyscy, wszyscy naraz. No i co, pieszczule? Ojej. Sprzątałem u góry, to te na dole nie, kurczę, za spodenki. Spodenki mi podgryzały. A, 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 a. A, a, a. Co to podgryzanie? Nie podgryzamy, halo. Tak, żebym ja cię głaskał czystymi rączkami, tak? Czystymi, a nie tam brudnymi. No pewnie, a. <laughs> Idzie. Jak? Co tam zajadam? Troszkę przemokło, miałem mi dać na trawę, ale zrezygnowałem z tego. Ała! No draniu jeden. Ty gryzaku ty, gryzaku ty. Kto tam tłucze? Kto tam się tak tłucze? Jak chrupią.
Frupajero. Jedźcie, jedźcie liście. Będziecie dostawać, bo liści jest dostatek. Muszę trochę przerwać. Będą rosły nowe. Jest jeszcze deszcze mają być. Przez dwa dni, a później słoneczko. Ze trzy dni deszczów i później już będą upały, także będzie przekichane. Mhm. Co to? Spaghetti? Spaghetti. Oni bardzo chcą te łodygi jeść. Ale jak wiedzą liście, to później biorą się za łodygi. Co Maja? Co? Ale pięknie śpiewają te ptaszki. Coś pięknego, nie? Tak. No, teraz musicie obadać, nie? Teren. Pewnie. Sprzątane. A, już się zaczyna. Już się zaczyna, będzie tam gryz. Nie wiem, te płyty jakoś im podchodzą. Gryzą te płyty. Tutaj to nie. A, bo ja jej oddałem odwrotnie. Trzeba będzie ją chyba przekręcić. Zobaczcie, jak dranie mi tu przegryzły. Czekaj, przesuń się. Kot się proszę nie pchać. No. Obgryzają. No jest, a ta płyta jest śliskim do nich. I ta też. I one... Tych... O, o, właśnie to jest ta wojna. Już liście ten poobgryzane, zostawione tylko łodygi. O, cześć! Hej! Pokaż nam się tu. Cześć! Cześć! Co tam? Idziesz na myszki? Tak? Idziesz polować? Będziesz polować? Tak? Halo? Proszę panią.
A jeszcze tabletki na odrobaczanie musisz dostać. No, idziesz? No idź. Okej. Okay. Bajzer jest. Ale to akurat nie przy sprzątaniu tutaj zboże, kukurydza. Tutaj akurat nie mam tą sieczkę. No sałatę będę musiał im podawać. Daję im, ale coś tak słabo, chyba gorzkawa troszkę jest już. Przez to tak nie chcą jeść. Koperek też. Ogórki to powiem wam, że troszkę słabo. Mam aż trzy krzaczki.
No coś się zawiązało będzie. Parę ogórków.
Jeszcze tutaj są. Także. No i rosną. A czy będzie coś z tego? Zobaczymy. Cukinia jest piękna, po prostu piękna. Zaczęła owocować już pięknie. O. Co nie damy przerobić, przejeść, słoiki, to, roz, to oddajemy znajomym, także sąsiadom. Nie marnuje się. Także do usłyszenia. Trzymajcie się, hej.
Dziękuję kochani za obejrzenie filmiku. Pozdrawiam serdecznie, miłego dnia, wieczoru, nocy, poranka, kiedy tam go oglądacie. I zapraszam na kolejne filmiki. Trzymajcie się. Cześć, pa pa. Tak, panie prezes? Tak jest. Trzymajcie się, cześć.